Dobra, kurwa, już, już. Coś tam widać. Kurwa, gdzie jest Luki, no?
Gramy?
No. <laughs> Obmyłeś twarz?
Dawaj, klikaj, klikaj ry.
Gramy?
No kurwa, kliknij ry.
To kurwa. <laughs>
<laughs> A, ry, <laughs> dobra.
No.
<laughs>
Luki, weź obmyć twarz?
Po którym się... <laughs>
Co to było? Burza! Sześć...
Bateria.
No idę, wszyscy chodźcie razem. Gdzie jest rycerzyk i kurwa Vysotzky?
Tutaj, tutaj.
Ej! Co to było?
<laughs>
Jumpscare pewnie miał.
Kurwa mać, no ja pierdolę.
Znaleźć.
Dynia trzeba uratować. Mało czasu zostało.
Budynia trzeba uratować. Dawajcie szybko!
Na dół, na dół.
Ja nie mam baterii.
Tu, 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 tu.
Ej, gdzie wy jesteście?
Aaaa!
Czekajcie na mnie chwilę.
Kurwa!
<laughs> Pierdolę!
No jestem młody, nie bój się.
Chodź.
Wstawaj, kurwa, cudownie.
Tu, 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 weź go.
Wudu, wudu, wudu!
Ma ktoś baterię?
<laughs> Serce pierdolnie, no.
Ja to widziałem, ale nie pamiętam gdzie, kurwa.
Nie mogę.
Ja biegnę za Vysotzkim, on ma baterię.
Wszędzie, wyżej były. Co jest?
Świeci!
Co jest? A świecę, świecę.
O kurwa.
Świecę, świecę!
Tak, tak, chodźcie, chodźcie.
Poświecę, poświecę, poświecę.
Tam w jednym pokoju były 3, 3, 4.
Dobra, szybko, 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 szybko.
Ale muza.
Do góry, do góry!
Aaaa!
Co?
Pomóż, kurwa, wyskoczyła mi, no.
Pierdolę, kto?
Ja biegam za rycerzem, biegam za...
Kurwa, gdzie ta gwiazda? Może naprawdę jest w tym, no. Tora.
Kurwa, wyskoczył mi, chuj zajebany.
Co ty gadasz? No.
Postrzeliłem kogoś chyba.
Dobra, jesteśmy wszyscy razem teraz, nie rozdzielamy się.
Ja pierdolę. Aaaa! Kurwa! No weź to!
Widzicie mnie?
Spierdalaj, spierdalaj stąd! Spierdalaj stąd!
Chodźcie, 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 chodźcie.
Tak, żyjesz.
Ej, jak tego
Kurwa, Luki. Tak kręci.
Nie wiem, nie mogę podnieść.
Pod F. Podnosisz.
Aaaa! Kurwo jebana, no!
Kto strzelił?
Sorry.
Ej, Vysotzky ma pół HP!
<laughs> Weź mu najebał.
A to ja dostałem!
Sorry. Sorry, kurwa, mistrzu.
Tego się nie da chyba podnieść.
Jak to się podnosi?
Aaaa! Obudziła się, panowie! Ej, Wego!
Weźcie go ode mnie!
Aaaa!
Kurwa, co jest? Co tu się odkurwia?
Aaaa! Kurwa, mać!
Coś tu się dzieje, coś tu się dzieje.
Ja pierdolę! Pomóż!
Zioma zajebała, łapcie go, łapcie go.
Ja pierdolę, dziwka jebana.
Ja biegnę zamykać.
Nawet jej nie widziałem nigdzie.
Uwalniaj go, uwalniaj go, uwalniaj dla jego.
No, <laughs> schody, kurwa.
Gdzie jesteś, Luki? Gdzie jesteś, Luki?
Pozioma, pozioma!
Żyjesz, budyn? Aaaa! Ja, kurwa! Ile tego? Pomóż!
Gdzie?
Chodź, idź budyn, idź budyn pierwszy, ty masz... Ja patrzę prawo. Crossfire.
<laughs> Aaaa!
Co?
Nie wiem, coś mi wyskoczyło.
To nie jest to lustro?
Właśnie, też myślałem, ale to nie jest to. Ty złapała kogoś, no.
Czekaj.
Aaaa! Kurwa, no!